I witam Was serdecznie po przerwie króciutkiej, moi drodzy, znaczy się krótkiej. No, w dalszej części e, materiału, gdzie prezentuję Wam czołg M pięćdziesiąt Sherman. Poprzednia bitwa, sami widzieliście zresztą, jak się zakończyła, no niezbyt ciekawie, aczkolwiek udało się zniszczyć dwóch przeciwników, tak więc e, jest to jak najbardziej na plus. Moi drodzy, jedziemy teraz drugą bitwę. E, ja już sobie sprawdziłem nawet, jakie dokładnie parametry ma to działo. Jest to działo siedemdziesiąt pięć milimetrów M pięćdziesiąt Rifle, e, Rifled Gun. Następne jest działo również siedemdziesiąt pięć milimetrów, ale jest ono już, e, zdecydowanie lepsze. Co prawda nadal ma takie same uszkodzenia, No, czyli na poziomie dwieście P W, natomiast jest e, szybkostrzelne i ma zdecydowanie lepszą penetrację no, zarówno na sto metrów, jak i na dwa kilometry, moi drodzy. Na sto metrów dwieście dwadzieścia cztery milimetry, natomiast to moje obecne sto osiemdziesiąt siedem milimetrów, no i też no nie jest jakoś, e, bym powiedział, wręcz przesadnie super. Dobra, moi drodzy, jedziemy drugą bitewkę tym pojazdem, tym czołgiem. Zobaczymy, co to będzie i standardowo e, widzimy się już w bitwie. I jesteśmy. Zatok, mapa Zatoka Rybacka, bitwa spotkaniowa. Zobaczymy, co to też tutaj będzie. No i cóż, zobaczmy w takim razie. Zobaczmy w takim razie, jak nam pójdzie e, ta bitwa. Kiedy nagrywam, jest ósmego czerwca, godzina czternasta trzydzieści pięć w tej chwili. Dobrze, jak to wygląda? No tak średnio bym powiedział, tak średnio mniej więcej. Okupujemy bardziej dół stawki. Około mnie jest Polak z PlayStation Rad sto sześćdziesiąt tysięcy pięćset osiemdziesiąt siedem. <laughs> Skoczyłem mu na, skoczyłem mu na silnik. Dobrze, moi drodzy, ja standardowo pędzę do miasta, jako że jest to czołg, e, Sherman i potrafi jechać nawet z prędkością do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jak się dobrze bujnie. O, tam widzę już lekkie sobie popindalają. F V sto siedem. Ciekawe, czy ja mogę go cię... Aj, kurwa, nie trafiłem go. Ale może się uda, wiecie? Jak się w niego wbił? Czy wy to widzieliście? Dobra, za trzynaście, ale hej, oni są już osłabieni. Nie mają jednego pojazdu, tak więc jak najbardziej na plus. Wiecie co? Może nie pojedziemy do miasta, chociaż widzę, że miasto jest zajęte przez naszych, znaczy teoretycznie przez naszych, bo dwóch tam pojechało, ale... Wiecie, jaki ja robię błąd?
Jeżeli domyśleliście się, jaki ja błąd robię w tym momencie, to brawo dla was. Jeżeli nie, to zaraz wam powiem. Moi drodzy, jaki jest to błąd? Otóż taki, że stoję absolutnie na środku. Jestem na otwartym polu i każdy może teraz sobie do mnie strzelać. To jest błąd. Najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, gdzie się popełnia błędy, w którym... Dobra, ale nie, powiem tak, niewątpliwym plusem tego wozu jest to, że on ma tysiąc pięćset P W. Tam będą siedzieć ludziki. Halo. Nie przejmujcie tej bazy, kurwy! Nie wiem, nie widzę go. Tu gdzieś jest. Poszło! Jeszcze raz. Po gąsienicy. Na, już uciekł. O, zjechał. Ale ludzie, nie przejmujcie tej bazy, no kurwa. Czy wy jesteście mądrzy? Czy wy kurwa jesteście normalni? Ja pierdolę roz... Ej, no ludzie! Rozjechać mi ich! Zosta- zostały dwa skurkowańce. Zróbmy tyle, zadajmy tyle obrażeń, uszkodzeń, ile tylko zdołamy. Ha! Jeszcze go trafiłem. Nie, nie tylko, nie tylko trafiłem, ale jeszcze przebiłem. No i wygrana. Okej, dobra, nie poszło to jakoś super, ale taka była ta druga bitwa. Wygrana, przeżyliśmy i zniszczyliśmy. Epickie zwycięstwo. Epicki sprzęt! Mamy tutaj... Po lewej nie wiem, kto to jest. Na środku jest jakiś strażak, a po prawej mamy żołnierza z Wietnamu. Chyba się zgubił. dziewięćset czterdzieści dwa. Dzienna premia też poszła. Ej, cztery punkty nam zabra-, zabrakło, żeby awansować pojazd. Co? No ja pierdolę. Zarobiliśmy sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt sześć. Oznaka mistrzowska trzeciej klasy. Zajęliśmy jedenaste miejsce.
Ale powiem, hej, ale przynajmniej zajęli, zajęliśmy jedenaste. Gościu na czternastym w M sto trzy A jeden zadał dwa tysiące trzysta czterdzieści siedem uszkodzeń. Jeden z wyższych wyników. Chyba trzeci, naj-, trzeci najwyższy wynik w całej drużynie i zajął czternaste miejsce. Czy wy też uważacie, że coś tu jest to chociaż trochę niesprawiedliwe? Ja też. No dobrze, moi drodzy, nie będę jechał kolejnej bitwy, ale sami widzieliście, no pojazd jest niewątpliwie dość szybki. Na pewno, gdybym pojechał gdzieś bliżej, strzelał się z kimś, asysty robił i tak dalej, to tych, tego doświadczenia byłoby więcej. Okej, zdobądź P D, spoko. Mamy dla ciebie indywidualną ofertę. Kup teraz za pięćset dziewięćdziesiąt złotych lub szukaj w zakładce sklepu jeszcze przez dziewiętnaście tysięcy pięćset dwadzieścia osiem dni. Do- <laughs> Co to kurwa jest? Dobrze ci poszło na polu bitwy. M trzy Light, pojazd premium i miejsce w garażu. <laughs> Aha, czyli B, ten pojazd jest dla mnie dostępny, czy, czy też właściwie mogę go sobie zakupić. E, gdzie on w ogóle jest? Zniknął mi. E, o, tutaj. <laughs> M trzy Light. Najsłynniejszy czołg lekki drugiej wojny światowej od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do września czterdziestego trzeciego roku wyprodukowano łącznie trzynaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt dziewięć sztuk. tysiąc pięćset siedemdziesiąt sześć czołgów, głównie w wersji M trzy A jeden, dostarczono do Z S Z S S Z S S R w ramach programu Lend-Lease, a jeszcze więcej do Wielkiej Brytanii. No, czyli ma to jest po prostu M trzy Stuart. Tryb druga wojna światowa, czołg lekki, poziom trzeci, kraj Z S R R. Uszkodzenia czterdzieści, czterdzieści, akurat, wie-, nie wiecie co wam powiem? O ile pancerz to on jest taki se. <laughs> Taki se jest ten pancerz. Tak, sam wygląd pojazdu wygląda całkiem, całkiem. No dobra, ale nie o tym. Ale sam fakt, że mogę go odebrać jeszcze przez dziewiętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt osiem dni, <laughs> o czymś świadczy. Czyżby hmm, gra sugerowała, że e, będę żył tyle czasu i ta gra będzie przez tyle lat wspierana? Tak, tyle lat. Bo nie, to będzie ile? Co najmniej sto? sto lat? Albo i więcej? <laughs> To już moje dzieci albo wnuki będą sobie mogły kupić ten czołg. <laughs> I stwierdzą, że no, jednak początek dwudziestego pierwszego wieku w World of Tanks był jednak chujowy. <laughs> No dobrze, moi drodzy, ale to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Eee, no i cóż, jedna, dwie bitwy na jakiś czas. Eee, World of Tanks Console nie będzie przeze mnie ogrywany, nie będę też nic z tej gry nagrywał, co nie znaczy, że gra za jakiś czas się nie pojawi na kanale, a pojawić będzie miało się w czym i gdzie, z racji tego, no, że będą pojazdy z trybu drugiej wojny światowej, ale to w swoim czasie. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za obejrzenie i do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się, pa pa!